Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy nas wszystkich, o motywacji. Każdy z nas przeżywa chwile, kiedy wszystko wydaje się trudne, a znalezienie motywacji do działania graniczy z cudem. Jak sobie z tym radzić? Jak odnaleźć w sobie siłę, by iść naprzód, nawet gdy świat zdaje się być przeciwko nam? Zapraszam do wysłuchania. Na początek warto zrozumieć, czym tak naprawdę jest motywacja. To wewnętrzna siła, która popycha nas do działania. Jest jak niewidzialny napęd, który sprawia, że podejmujemy decyzje, realizujemy cele i pokonujemy przeszkody. Jednak motywacja nie jest stała, zmienia się w zależności od sytuacji, emocji i otoczenia. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, jak ją odnaleźć, gdy jej najbardziej potrzebujemy. Pierwszym krokiem do znalezienia motywacji jest zrozumienie, dlaczego czujemy się zniechęceni. Czasami przyczyną może być stres, zmęczenie czy brak wiary w siebie. Innym razem to zewnętrzne okoliczności, takie jak problemy w pracy czy w relacjach, mogą wpływać na nasze samopoczucie. Zidentyfikowanie źródła problemu to klucz do znalezienia rozwiązania. Kiedy już wiemy, co nas blokuje, możemy zacząć działać. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na odzyskanie motywacji jest wyznaczenie sobie małych, osiągalnych celów. Zamiast skupiać się na ogromnym zadaniu, które nas przytłacza, podzielmy je na mniejsze etapy. Każde, nawet najmniejsze osiągnięcie, doda nam energii i wiary w siebie. Kolejnym krokiem jest stworzenie planu działania. Planowanie pomaga uporządkować myśli i daje poczucie kontroli nad sytuacją. Kiedy mamy jasno określony plan, łatwiej jest nam skupić się na kolejnych krokach i unikać rozpraszaczy. Pamiętajmy jednak, aby nasz plan był elastyczny. Życie potrafi zaskakiwać, dlatego warto być gotowym na ewentualne zmiany. Nie zapominajmy również o nagradzaniu siebie za postępy. Każdy krok naprzód zasługuje na uznanie. Nagradzanie siebie za osiągnięcia, nawet te najmniejsze, wzmacnia naszą motywację i dodaje energii do dalszego działania. Może to być coś prostego, jak chwila relaksu z ulubioną książką czy filmem, lub coś większego, jak wyjście na kolację czy krótki wypad za miasto. Warto także otaczać się ludźmi, którzy nas wspierają. Bliscy, przyjaciele czy mentorzy mogą być źródłem inspiracji i motywacji. Rozmowa z kimś, kto nas rozumie i potrafi wesprzeć dobrym słowem, potrafi zdziałać cuda. Nie bójmy się prosić o pomoc, każdy z nas czasem jej potrzebuje. Kiedy wszystko wydaje się trudne, ważne jest również dbanie o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu mają ogromny wpływ na nasze samopoczucie i poziom energii. Czasami wystarczy krótki spacer na świeżym powietrzu, aby poczuć się lepiej i nabrać nowej perspektywy. Nie zapominajmy także o technikach relaksacyjnych, takich jak medytacja czy ćwiczenia oddechowe. Pomagają one zredukować stres i poprawić koncentrację, co jest niezwykle ważne w chwilach, gdy wszystko wydaje się przytłaczające.
Innym sposobem na znalezienie motywacji jest przypomnienie sobie, dlaczego zaczęliśmy daną rzecz. Co nas zainspirowało na początku? Jakie były nasze marzenia i cele? Powrót do korzeni i przypomnienie sobie, co nas napędzało, może być kluczem do odzyskania utraconej motywacji. Warto również zastanowić się nad swoimi wartościami i priorytetami. Czasami tracimy motywację, ponieważ to, co robimy, nie jest zgodne z naszymi wewnętrznymi przekonaniami. Jeśli odkryjemy, że nasze działania nie są spójne z tym, co dla nas ważne, może to być sygnał do zmiany kierunku. Nie bójmy się również marzyć. Wyobrażenie sobie, jak będzie wyglądało nasze życie po osiągnięciu celu, może być potężnym źródłem motywacji. Wizualizacja sukcesu pomaga nam uwierzyć, że jest on możliwy do osiągnięcia i dodaje energii do działania. Na koniec pamiętajmy, że każdy z nas ma prawo do gorszych dni. To naturalne, że czasem czujemy się zniechęceni i przytłoczeni. Ważne jest, aby nie poddawać się i szukać sposobów na odzyskanie motywacji. Każdy krok naprzód, nawet ten najmniejszy, jest krokiem w dobrą stronę. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam znaleźć motywację, gdy wszystko wydaje się trudne. Jeśli macie swoje sposoby na radzenie sobie z brakiem motywacji, podzielcie się nimi w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.